Będziesz mi tam pod ścianą siedzieć?
Tylko grzejnika nie rozjeb.
Kurwa. 3, 2, 1. Dzień dobry, witamy Was y, bardzo serdecznie w Ignaców Garage Podcast. Dzisiaj w naszym skromnym y, studiu gościmy pana Karola.
Cześć wszystkim.
E, Pan Karol przechodzi teraz bardzo ciężki okres w życiu, ponieważ pozbył się y, pewnego kontenera na śmieci ze swojego podwórka i y, proszę przedstawić tą sytuację tutaj nam i widzom, i słuchaczom. Pa państwo na Spotify nie widzą.
No, tro... Trochę smutna sprawa. Sam, sam Vanos już nie klepie, żadne plamy oleju nie zostaną nigdy na kostce. Ogółem smutna sprawa. Tak ta okrus to chociaż było można o barierkę rozjebać, a w tym momencie to nawet nic nie można zrobić.
Kurwa, no to... Ale jak uważasz? Czy, czy to myślisz, że tak z perspektywy czasu, że, że miata będzie lepsza na, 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 na dłuższy moment? Czy jednak tej betki trochę szkoda?
Ja jestem po prostu PDM i jeżdżę miatą.
On ma esę totalną, ma wyjebane.
Tak.
Panie Karolu, jak y, uważasz y, samą transakcję? Czy, czy pan y, Kądziu się y, w porządku, w porządku następny na ten właściciel w porządku? Wszystko w porządku jest ok?
Tak, tak. Yy, śmietnik będzie jebany tak jak należy.
No i bardzo.
I będzie brudził inne kostki niż na tym podwórku, więc wszystko jest w porządku. Będzie dar pizdy i budził d- złych chłopaków i złych dziadków pod blokami. I ogółem yy, cała, cały ciąg wydarzeń, co E46 zbudował, będzie się ciągnął dalej.
Ja myślę, że to jest nawet y, po, pozytywna zmiana, bo we Wrocławiu jest jednak więcej starych bab, które można wkurwiać pod blokiem.
Teraz to jeżdżę miatą, to już nawet nie muszą wiedzieć kto jedzie. A tak to, to teraz to E46 będzie sławny.
No.
Tyle ludzi będzie na niego klnęło, że, klnęło, że chuj.
Teraz to będzie, do teraz to się dopiero zaczyna przygoda.
No, zakup uważam za opłacalny. Miata, jak wiadomo, ciepły wóz to bez dachu zimą też się jeździ i nie gnije, bo za szybko woda paruje. Kręci, jeździ, hamuje. A E46? To E46. Przynajmniej teraz mogę, y, przy- teraz nie mogę, co prawda, wjechać na klatkę z BMW, ani na syndykat, syndykat, ale no cóż, trudno się mówi, czasem życie wymaga poświęceń, no.
Jak się czujesz z tym, że y, zostaniesz wykluczony ze społeczności BMW Polska Group?
Serduszko mnie boli, bo ja z dobrymi chłopakami się zadawałem i na, na jedną ustawkę jechałem. Ogółem ostatnio się napierdalaliśmy z Wisłą, ale Wisła z maczetami wyszła, to y, ciężko było. 1.9 podniosło i nie mogło odjechać, bo jebane tak kopało. <laughs> Kurwa. Jebane tyle mocy ma, że ruszyć nie mogło.
Ciszej tam, kurwa!
W łeb się jebni, kurwa! Wracamy.
To było... E, Dobra, to nie kończymy jeszcze, ciągniemy rozmowę dalej, jest content, jest zabawa, jest impreza, wiecie o co chodzi. E, BMW już nie ma, jakie plany na Miatę na dalsze, dalsze lata e, jej użytkowania?
Miata ma być lepsza niż BMW. Chociaż już jest. Musi być, musi być nisko, musi być nisko wszystkim.
To będzie ciężkie zadanie, ale...
Musi mieć dojebane śmigło z tyłu, dojebanego hardtopa i, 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 i body kit cały dojebany.
Hej, śmigło. Kutas. Tak, body, a, a już masz coś upatrzonego, czy, czy tak po prostu, że coś musi być niż, niż, niżej niż standardowe zderzacze?
PS Deuce lub yy, lub Ma Mazda Speed. NBFL-owa.
Super. W takim razie, Karolu, y... Karol, co, co masz na grzale?
Ten liquid co ostatnio.
Super. Dziękujemy za rozmowę. Pozdro 600, trzymajcie się.
O, puszczajcie się i trzymajcie się.
Z, chł- ko- z chłopakami oczywiście, z kolegami.
Tak. Innej opcji nie ma. O, o, o. Majówka z BMW się przypomina.
Idę, idę.
Co jest kurwa z tym kołem?
Nie, nie będę pluł, bo to nie mój garaż, ale jakbym chciał, to wiecie co robić. Panie, panie Brianie. Sytuacja jest następująca. Wymieniamy koła na wersję zimową, ponieważ idzie zima. Proszę bardzo. To są te.
Gdzie jest napisane rozstaw?
Mogliśmy powiedzieć, że siema, jesteśmy w 7 metrów w dupie.
Osi pój od razu.
Będziemy przeprostować. Chyba gdzie.
O, moje ulubione. Cut deep.
Dawid, Dawid.
Ja pierdolę.
Whole hand, whole hand.
Fitment is not uh, not existent in here. Uh, so what we have to do is um, click a button here and uh, it will go low and this guy will die.
I jest all worth.
Work is good, good is life, cause uh, yes.
Worth.
I doing job.
Life is brutal of zasadzka.
To make that job.
Aha.
I go check if this vehicle works. Let's check. Luz? Oj kurwa stop, gubiłem gdzieś klucz. Kurwa, where kluczyk od Passat? Have kluczyk for Passat?
O.
Test.
Kurwa, pali malina. Mm.
Lekki problem był.
Ale pięknie pali. Tak.
Nie, dobrze jest.
Jest szansa, że będzie działał. We're going on a trip in our favorite piece of shit. Going 95.
Ale czy ja podwójny pakiet.
We are gonna die.
Pawian to ma zapach taki.
Fabiana jedziemy? Wiecie co chłopaki, ja jednak zostaję.
No jak?
Stary, będzie śmiesznie, jestem tak upierdolony jak szmata, ty.
A jeszcze go nie prawię, więc można.
A czym go będziesz prał?
Co?
Czym go będziesz prał? Ludwikiem. No ale czym z foteli wodę wyciągniesz?
Odkurzaczem.
Czemu ci się czek świeci?
Ładuj! Tam policja stoi, gościu na rynku.
Jebać. Ej, bo tu policja stoi. Ty masz prędkość będziesz do 70 wyskalowane tylko?
Eee, Berpoli.
Jezu, bo mu chodzi o obroty. A jak się patrzą?
Eee!
Wiedzą co to kurwa jedzie.
Co my robimy ze swoim życiem?
To jest kurwa kurwa.
Ale go kręci wysoko. Teraz jakieś tam lampkę włączył, że tam niby długie mu świecą czy coś.
Kurwa, ile mi tu zostało?
Kaśka ora, to na nie za, da za
Ten czerwony lewarek działa?
Działa.
kuduro.
Ale sam się opuszcza to póki co.
Co robi?
Opuszcza się sam.
Zdrowie wasze, w gardła nasze.
Czekaj, to ja może najpierw koło wyciągnę jakoś. Przepraszam pana kolegę.
O.
Czemu to jest zamknięte?
Ktoś mnie nazwał kolegą.
Jest banana cam.
Kam?
Kam.
Hej kurwa.
Bardzo mało
XB Salanamon. New York City, uh, let's see how homeless people live in the streets, yeah.
Ej, a masz tego? Ej. Wziąłeś do siebie. Nie ma drugiego.
No podam ci, jak będziesz chciał, jak poprosisz.
Weź.
Homeless people on the streets in New York City live like this. Uh, eating shit.
Daj kurwa trochę. Daj kurwa, bo ci jebnę. To szryj to kurwa.
Oh. These people is so angry because uh, they lost our houses and cars and wives and daughters.
Raz, dwa.
Nie za dużo ci wziąć.
Ja i moja dwudziestka.
Nakarm go.
Zajebiste to jest.
Ale fajna dwudziestka.
Kurwa, ale jest ciężka.
Wszystkie 18. Ej, daj mi też trochę.
Dwudziestki kurwa.
Mhm.
Podziel się posiłkiem.
Ej Tomaszu, idziemy na wycieczkę, chodź, pomożesz mi, bo ja nie widzę.
Mm.
Dobra, Karolek będzie karmił.
To jest ta, którą kupiłem.
Weź tak mordę podnieś, ja ci to pierdolę do ryja.
Ej, dobre to?
Zajebiste.
No, takie powiem zjadliwe, nie?
Nie no, dla mnie to jest przekuj.
Dobra.
W ogóle to jest podwójny ramki.
Baw się i śmiej, ej. Będziesz tylko mój. Na wy... O, patrz jaki okrągły.
Simuś guru.
Twój stary mi na chuj.
Ja gdzie jest rura do oczyszczalni ścieków, żeby podnieść ten lewarek?
A widziałeś to? Patrz. You see that? Me and my sister.
Nice girl.
I see this.
Chleb tam był.
Fajny chleb.
Ej!
A oglądasz JJ Joker?
Fajnie, nie? Oglądałem.
Tak?
Teraz już chwilowo nie.
A Ja obejrzałem trzeci sezon. Nie, drugi sezon obejrzałem. I ja myślę, że Gnomek y, tak naprawdę tworzy związek z JJ.
O kurwa.
Tylko nikt tego nie wie.
Nie, no nie uciekać oko. Teraz trochę ci uciekło. Przeskoczyło.
Polska!
Nie no, pakiet nie działa.
Polska mistrzem Polski.